Halo, halo, witam serdecznie. Tutaj Nieznajomy T V. E, drugi odcinek z This War of Mine. <sighs> No to co? Jedziemy z koksem. Bardzo fajna gra. Um, może tak. Jak już e, było we wcześniejszym odcinku, trochę rzeczy nazbierałem. Um, I teraz tak, przydałoby się może e, Paweł. Paweł, Paweł w ogóle... Ojej, to jakiś zmęczony chyba jesteś. Lekko ranny, zmęczony. To dobra, to może, może połóż się do łóżka. E, Bruno, głodny jesteś, ale w miarę wyspany. E, oczywiście nasz Marko, który biega i tutaj nam lotuje, więc też niech odpocznie. E, teraz mamy wodę, więc jestem w stanie zrobić dwa posiłki, więc Bruno zrób. Um, mamy osiemnaście stopni, kolejne dwa stopnie poszły w dół, więc tak hmm, zaczyna się robić troszeczkę słabo. Głodny, głodny i głodny. Dobra, mm, na razie może sobie odpuścimy. E, chodź, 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 chodź. O kurde, nie, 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 nie. Marko, nie ty. O, ktoś czeka pod drzwiami. Dobra, no to Bruno, podleć. O, jest handlarz. Jest handlarz, więc Bruno, leć szybciutko, otwórz mu drzwi. Zagadamy. Mm, pokaż mi, co tam masz. Hmm. Hmm. Co na wymianę? Hmm, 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 hmm. Co bym mógł wymienić? Eee... Hmm, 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 hmm. Ja bym chciał na pewno te wszystkie szpargały. Dorzuć coś jeszcze. Co bym mógł mu tu dorzucić? Może ziółka? Aha. Kiepsko. Oj, dobra. A...
Oho. No tutaj diamenty, jakieś kosztowności. To go nie bardzo cieszą. Mm, co ja bym mógł ci tu dorzucić, chłopie? Bo ja bardzo bym chciał też pargały. Mm. Kurczę, no po prostu jestem trochę bez mapy. Może drewno? O Jezu, aż tyle? Nie wiem, czy ja tyle mu chcę dać. A, bardzo hojnie z twojej strony. A, no to jeszcze... Jeszcze dwa. Albo jedno, dobra. E, Okej. I bym chciał warzywka. No i przydałoby się, kurde, te opatrunki może mieć jedne. I co mi za to dasz? Hmm. Szczerze? Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Nie jestem w stanie wymyśleć. A tu jeszcze tabletki ten, dobra. Mm. Dobra, trudno. Nie, ja już nie będę tutaj kombinował za bardzo. Eee, bo to i tak mi tutaj nic nie da. Bruno, chodź i spróbuj to otworzyć tutaj. Może, może jakieś tabletki, coś, coś takiego się znajdzie. Fajnie by było. Bardzo bym się cieszył. Bo tutaj jednego mamy chorego, jednego rannego, więc jakieś tabletki, jakieś bandaże, to bym się cieszył. A! Pięknie. Pięknie. To mi się bardzo podoba. No to bandaże już mamy. Eee, teraz leć tutaj przekop, a zobaczymy to teraz tak. E, głodny, lekko ranny. Dochodzi do siebie, ale ten... Zastanawiam się, bo on w zasadzie mógłbym tą, te bandaże jeszcze zostawić na jakąś gorszą sytuację. Jakby było już źle. A jak jest lekko ranny i leży w łóżku, to powinno, po, powinien się wyleczyć. No, lekko chory dochodzi do siebie. Mm. <laughs> Ciężki orzech do zgryzienia. Okej. Bruno, proszę tutaj jeszcze mi otwórz. Czy nic więcej tutaj nie mam takiego do otwarcia? Nie.
O! I akurat. Leki. No kurde, strzał w dziesiątkę. Dobrze, że się nie wymieniałem. Bo bym po prostu na tym gorzej wyszedł. A tutaj proszę. Więc na razie niech będą. Mm. E, to jest tak. E, tutaj mamy Pawła, który jest głodny i lekko ranny. Więc tak średnio. E, tutaj mamy Marko, który jest też lekko e, chory i głodny. E, o, Bruno sobie usiadł. Mm, Bruno, po, podejdź jeszcze tam na chwilę. Zobaczymy, czy coś możemy skraftować takiego w miarę ciekawego. Hmm. Aparat bimbrowniczy. Może to nie. Kolektor deszczu. Hmm, aha, on tu gromadzi wodę. Eee, jeszcze chwilę, zobaczymy tu. O, jest łopata. Zrób. Łopata to akurat się przyda. Może teraz nie, bo w tym domku, co byliśmy wcześniej, w poprzednim odcinku, to tam, e, jak dobrze pamiętam, chyba zostało przekopane tam wszystko, ten cały gruz tam przekopany ręcznie, więc, więc akurat teraz nie będzie potrzebna łopata, ale w innych lokacjach na pewno. Okej. E, teraz tak, e, oczywiście Bruno, kurde, faje, faje. E, hmm. Tak myślę, trzy, osiem, kurde, tego drewna ten. No dobra, zróbmy, żeby tutaj mi woda gdzieś tam się zbierała. Tu nie mogę? Nie mogę. Tu mogę, tu mogę. Ale żeby też, kurde, nie latać nie wiadomo jak daleko. Dobra, to tu ustaw tą na, na wodę. Biegnij, Bruno. Sprinter z ciebie ostry. No, może... Nie, no zdążę, zdążę zbudować. Eee, potrzebujemy jedzenia. No ja wiem, Bruno, tylko że na razie wolę was przytrzymać z tym jedzeniem, bo jest trochę kiepsko. Jeszcze, jak dobrze pamiętam, były jeszcze pułapki na szczury, żeby mięso zdobywać.
Aha, nie mam, nie mam tego filtra jakiegoś tam. O, nie, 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 Paweł, kładź się z powrotem. E, Bruno, Bruno, leć, leć, jeszcze szybko zdążę tam jakiś filtr zrobić, czy nie? Mm, cyk, cyk, zrób. Oj, nie zdążę. A nawet jakbym zdążył, to nie zdążę wsadzić do tego filtra tam. E, dobra. Mm, to tak. E, głodny, lekko ranny. Dobra, to ty oczywiście będziesz musiał niestety ten. E, Bruno będzie czuwał, a tutaj Paweł będzie spał. I mm, weźmy jeszcze raz. Tak, pobiegnijmy tam już chyba wszystko wyzbieramy. Tak mi się wydaje. <coughs> Bynajmniej mam taką nadzieję, że szybciutko wszystko wyzbieramy. Eee, weź wszystko. Trzeba to wszystko pozabierać. Mówię, tu na razie jest bezpiecznie, więc nie ma tam jakiegoś większego problemu. Eee, cyk, cyk, cyk. Te wszystkie przedmioty pozbierać trzeba. No, drewno to tak, jak najbardziej. Bo teraz chyba tam drewna nie mamy nic. No, weźmiemy ten cukier na razie. Jeszcze tam się okaże, zobaczymy, co będzie dalej. Eee, aha, bo tutaj nie mamy ten, dobra. Mm, kawa. Kawa na razie jest niepotrzebna. Eee, okej. Bardziej drewno jest potrzebne. Czekaj, czy tutaj... Aha, no nie wziąłem łomu. Kurde, no. A tu? Aha, tutaj też, dobra. Eee, tutaj też może, kurde, chyba szybko zrobimy dwa dni, no bo tutaj w zasadzie, no co, no poleciałem, pozbierałem i nic się nie działo. Eee, więc też chyba zrobię te dwa dni, dwie noce. Dzień czwarty. <clears throat> Jak tam w ogóle wygląda? Dziś w nocy mi się poszczęściło, spójrzcie tylko, co ja tu mam. No i ta noc była spokojna akurat. E, dobra, Bruno bardzo głodny. E, na razie weź zrób tutaj.
Eee, Marko, idź się połóż. E, o, jest bio, jest coś do poczytania. E, dzień czwarty wspomnienia. Ten ciągły ostrzał, snajperzy i brak zapasów sprawiają, że człowiek ma ochotę ukryć się gdzieś i płakać. Nie możemy jednak dać się złamać. Musimy pokazać im, że nie odbiorą nam godności. Tak jest ciężko. Wiesz, jak radzimy sobie na naszej ulicy? Całkiem ciekawe. Eee, I Bruno, a to dobra, jeszcze chwileczkę, eee, bo ty zrobiłeś ten filtr eee, i Bruno, szybciutko tutaj pójdź, wsadzić ten filtr, ok. Eee, I bio. Dzień czwarty. Muszę jak najszybciej wymyślić sposób na zdobycie jedzenia. No Bruno, powiem ci, misję masz. Właśnie się zastanawiam, jeszcze tylko zobaczę tutaj, e, wodę mam, a czy jakieś warzywa mam? Nie mam. Ech, bo chciałem trochę więcej jedzenia zrobić. E, dobra, Bruno, zjedz. Okej. Byłeś bardzo głodny, teraz jesteś głodny. No wiem, że to mało dla ciebie, Bruno, ty byś pewnie więcej zjadł. No ale no niestety. Okej. Eee, ulepszymy warsztat, bo to już jest ten czas, gdzie trzeba by było ulepszyć warsztat. Eee, Marko, dobra, wstań na chwilę. Podleć sobie, zjedz. Potem Bruno jeszcze chyba jeden posiłek zrobi dla Pawła. Wiadomo, jak jest się chorym, no to trzeba zjeść, żeby lepiej chorobę zwalczyć, nie? Więc tutaj nie możemy Marko zostawić bez niczego. Eee, dobra. Oho. Dobra. Bruno. Bruno, no dobra. Dzięki Bogu, że jesteś. Mieszkam niedaleko z córką. Słyszałam, że szabrownicy plądrują domy i gwałcą kobiety. Mogę zamknąć drzwi, ale oni mogą się dostać do środka przez okna. Pomożesz mi je e, zabić deskami?
Mojego męża zabrali rebelianci w pierwszym roku wojny. Do dzisiaj nie wrócił. Jesteśmy same. Pomóż nam, proszę. Eee, daj mi chwilę. Mm, dobrze. Eee, Bruno, zrób jeszcze ten jeden posiłek dla eee, Pawła. Tak? Dla Pawła. E, Paweł, idź zjedz. E, Bruno, dobra, idź, idź im tam pomóż. Znaczy idź im. Jej. E, Okej. Idź, pomóż jej. Bo tu ten. O, i wyświetliło nam się bio. Dzień czwarty. Dobrze, że postanowiliśmy pomóc sąsiadce. Musimy wspierać się nawzajem. To na pewno. Taka pomoc jest nieoceniona. E, Dzień czwarty. Sąsiadka e, słusznie poprosiła nas o pomoc. Pomożemy jej zabezpieczyć dom. Więc to była dobra decyzja. Mam bynajmniej taką nadzieję, że e, Bruno wróci. Um, Okej. Więc tutaj tak. E, Paweł, połóż się jeszcze. Hmm. <laughs> Nie, tu się połóż też, albo dobra. Już powinno ci starczyć tego odpoczynku trochę. Eee, co my tu mamy jeszcze, bo wcześniej żeśmy tutaj... O, i mamy więcej rzeczy, które możemy zrobić. Um, fotel. Bardzo wygodny mebel, siedząc w fotelu z dobrą książką można niemal zapomnieć o toczącej się wojnie. Hmm. Ten fotel to w sumie chyba zbędnym jest jak na razie. Mm. Ja najchętniej to bym... Deskowanie. Możemy zabić deskami e, okna i e, dziury w ścianach, by zabezpieczyć się przed e, napastnikami. No właśnie, kurde, Bruno, poszedłeś, kurde, komuś barykadować, a sobie to co? Dziury zostawiasz. O, o, niedobrze, niedobrze. To by mi się bardziej przydało. A, za, a jeszcze tylko chwilę, a co tam jest potrzebne do tego? Mm.
Aha, dużo drewna, dobra. Eee, a zobaczmy, czy możemy to ulepszyć. O nie, tu dużo trzeba rzeczy. Dobra. To na pewno nie teraz. Dobra, to nie, nie będę teraz przedłużał. Damy koniec dnia. I szybciutka noc. Um, I tak. Szukaj zapasów. Głodny i zmęczony. Dobra, e, to teraz tak. E, Paweł niech e, pójdzie poszukać. Z racji tego, że on szybko biega, on przejrzy to wszystko. E, supermarket, tam jedzenie pewnie, tak? Leki dużo. E, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Jedzenie niewiele, materiału bardzo dużo, leki dużo, części dużo. Dobra, pójdziemy do ostrzelanej szkoły, tak dla odmiany. Hmm. Czy ja będę... Dobra. No o, dobra, wezmę tą łopatę, bo może się po prostu przydać. Aczkolwiek, no, zobaczymy, co to w ogóle wyjdzie. I jesteśmy w ostrzelanej szkole. I tu już trzeba uważać. I tu już widzę, że ktoś tam się chyba kręci u góry. Eee, I chyba schodzi na dół. Czy to szczurki? Nie, to szczurki, dobra. Bo by było widać już jakąś postać. Więc tak ten. Ee, bardzo ostrożnie. Ee, Okej. Okay. Szczurki, szczurki. Szczurków się nie boimy. Weź wszystko. Idziemy no, do góry, do góry, panie, do góry. Eee, zobacz tu. Nic tu nie ma. Lul! Tam ktoś jest, czy mi się wydawało? Nie, to mi się tylko wydaje.
No tutaj szczurki, wszędzie szczurki. Dobra, weź użyj, skoro mamy tą łopatę, to szybciutko rozkopiemy to, co się tylko da, żeby później nie, no nie mieć przymusu zabierania jej. Okej, jedno przekopane, drugie. Oj, klikło mi się. No, Paweł, Paweł, ostro jedziesz z tą łopatą. Hmm. O, dużo drewna i tych wszystkich pierdółek. To mi się podoba nawet. Eee, ale wolałbym mieć więcej miejsca. O, a tu są jakieś kraty. Aha, potrzebuję piły. Okej. Okay. Zaglądnij tu. Mhm. Mogę? Mogę. Eee, podejdźmy jeszcze do tych drzwi. Tam coś się dzieje. O, a to co? Aha. Znowu zabrali mi jedzenie. Tak zawsze możesz liczyć na przyjaciół. Że, że kto, że co. O, ktoś tu już jest. Ale to chyba jest bezdomny. No, bo można wejść. On nam nic nie zrobi. Wchodzimy dalej. A tutaj też są bezdomni. A tu są chyba sami bezdomni. Aha. Czyli nie mogę. Oho. Jest tu ktoś, dobry wieczór. Hm. Ciekawe. No bo tu chyba mogę też wejść. No, no zajrzyj tam.
Aha, tam jest coś prywatnego. Ale kurde, teraz tak zamilkłem w zasadzie, bo się skupiłem strasznie. Wiecie, nowe miejsce. Nie wiem, co tu może mnie za bardzo spotkać. I staram się być ostrożny. O panie! Rozbił bank. <laughs> Tylko że, no właśnie. Dobra. Eee, dobra, nic. Idź do wyjścia. No bo tu i tak nie, nic nie zrobię za bardzo. Jestem trochę uwięziony. No bo już nabrałem sporo rzeczy. A czekaj, a tu patrzałem? Chyba nie. A może nie wiem. Już nawet nie pamiętam. No, dobra. No i wracamy. <clears throat> No. Więc tak to wygląda. Teraz będziemy kończyć drugi odcinek, tak? To jest dzień piąty. I myślę, że na tym starczy. Skończymy po prostu. Chciałbym, żeby były krótsze, ale częściej. Więc ta noc była spokojna. Ogarnęliśmy, trochę rzeczy przynieśliśmy. Więc mam nadzieję, że będzie ok. To do zobaczenia, do następnego. Lajkersy. No, jakiś tam komentarzyk, będzie bardzo miło. Na razie, cześć.